Cześć, dzisiaj luźniejszy materiał w formie wakacyjnego vloga. Opowiem, co robiłem we Włoszech przez ostatnie 2 tygodnie i z jakim nowym dużym projektem druku 3D ruszyłem. Ale po kolei. Moim drugim hobby obok gier figurkowych jest latanie dronami. Najczęściej filmuję zamki. Na moim drugim kanale z lądu, morza i powietrza znajdziecie takie filmy, jak i również ogólnie z podróży, jakie odbywam. Podczas lipcowego pobytu w Alpach udało mi się odwiedzić 5 włoskich twierdz. Dzisiaj opowiem o najciekawszej z nich, bowiem znalazłem tam dwie makiety bitwy z figurkami w skali na oko 28 mm, a w dodatku ubrali mnie tam w niepełną zbroję płytową. Zamek Besseno, bo o nim mowa, to największa taka budowla w okolicach Trentino. Ma długość 250, a szerokość 50 metrów i zajmuje większą część wzgórza, z którego roztacza się widok na dolinę, którą twierdza miała kontrolować. A szedł tędy szlak handlowy łączący Włochy z Tyrolem. Obejrzenie całego zamku zajmuje z dobrą godzinę. Warto obejść mury, bo z każdej strony widok na dolinę i okoliczne wzgórza jest niesamowity. Na zamku możecie obejrzeć oczywiście oręż i zbroję, obejrzeć scenki bitewne, postrzelać z kuszy w cenie biletu i najciekawsze, przywdziać część zbroi rycerskiej. Do wyboru jest kilka ciężkich hełmów i napierśniki. Ostatecznie wybiło mi to z głowy jakiekolwiek przyszłe udziały w rekonstrukcjach historycznych, bowiem sam hełm ważył już na oko kilka kilogramów. Twierdza jest często miejscem imprez i rekonstrukcji historycznych. Te ostatnie odbywają się co weekend od 13 lipca do 1 września. Niewątpliwie wizyta na zamku zainspirowała mnie. Oglądanie makiety bitwy i czytanie o niej utwierdziło mnie w przekonaniu, że spróbuję po latach wrócić do dużych bitewniaków. Do Włoch zabrałem zresztą wydrukowane świeżo figurki łuczników do Old Worlda, a po powrocie w kilka dni dodrukowałem resztę armii. No i chyba już wiecie, czego będą dotyczyły kolejne filmy o druku 3D. Po wizycie w zamku Besseno pierwszy raz też zacząłem oglądać projekty armii historycznych, zarówno w 28, jak i 15 i 10 mm. Nie wykluczam, że w tej małej skali w niedalekiej przyszłości zawędrują moje bitewne zainteresowania. Słyszałem, że dużo łatwiej się to nawet maluje, a i teren w takiej skali na drukarce żywicznej powinien szybko dać się zrobić.
O moich pierwszych próbach z takimi drukami opowiem w kolejnym filmie, a teraz zapraszam do wysłuchania krótkiej historii zamku i bitwy pod Calliano, z którą jest związany. Na końcu pokażę również moje ujęcia z drona kilku innych włoskich zamków. Pierwsza wzmianka o fortyfikacji w tym miejscu pochodzi z XII wieku i dotyczy lenników z Appiano. Zamkiem zarządzała wtedy rodzina de Besseno. Na początku XIII wieku biskup Trento Federico Vanga włączył twierdzę do majątku kościoła, zwiększając przy tym władzę w regionie. W XIII i XIV wieku zamek należał do rodziny Castelbarco, która władała doliną Lagarina. W połowie XV wieku twierdza ostatecznie przeszła pod władanie rodziny Trapp z austriackiej prowincji Styrii. Ostatni hrabiowie z rodziny Trappów opuścili twierdzę dopiero w XIX wieku. Z tego co słyszałem, część z nich wyemigrowała do Ameryki po I wojnie światowej. Obecny wygląd zamku zawdzięczamy przebudowie, jaka miała miejsce po pożarze w 1500 roku. Twierdza związana jest z ważną dla tego regionu bitwą. Makieta, którą możemy oglądać w jednej z komnat, właśnie dotyczy tej bitwy. A jest to bitwa pod Calliano z 10 sierpnia 1487 roku. Stoczona została pomiędzy wojskami tyrolskimi i weneckimi na równinie pod zamkiem. Wojska weneckie, mimo że liczniejsze, poniosły klęskę, co chwilowo zakończyło próby ekspansji Wenecji w tym regionie. Na tle innych europejskich bitew nie było to wielkie starcie. Po stronie Republiki Weneckiej walczyło 3000 piechoty i 1200 kawalerii. Po stronie hrabstwa Tyrolu i biskupstwa Trento walczyło niecałe 2000 piechoty i jedynie 200 konnych. Niemniej straty weneckie były dwukrotnie większe, około 1400 zabitych. Wpływ na to miała mieć ucieczka weneckiej piechoty zaskoczonej uderzeniem posiłku wroga. Według zapisów historycznych podczas odwrotu zawalić się miał pływający most zbudowany przez Wenecjan na rzece Adyga. W nurtach rzeki miało zginąć nawet kilkuset zbrojnych. Po tej bitwie twierdza nie była już zaangażowana w żadne konflikty aż do końca XVIII wieku, kiedy splądrowana została przez wojska Napoleona. Od tego czasu zamek popadł w ruinę i dopiero w 1973 roku, kiedy został przekazany prowincji Trento, przeszedł restaurację, by w 1988 roku stać się muzeum. A teraz zapraszam Was do obejrzenia moich ujęć z kilku innych zamków z urlopu we Włoszech i do zobaczenia w kolejnym filmie, gdzie wrócimy do gier figurkowych i bitewnych. Hej, cześć!